Ty, korzy, oni odbijają.
Ej, właśnie. Co oni tu robią?
To wracamy sobie za...
Kumalala Saesta. Lionel Messi. Sel. Małego masz kolnika datte bajo. Dare 80.
Pomocy, pomocy, bo tu są! Kurwa, na strefie mnie ładuje w pizdę!
Ulala!
Za szczęściem już nie gonię, splecione nasze dłonie i o to właśnie chodzi, bo trzeba się zabawić, póki jesteśmy młodzi. Bujam się i zwariowałem, na parkiecie oszalałem, tańczę z nią, chwytam za pierś, a w gaciach to ma gęś. Jesteśmy w innym świecie, gdzie to jest, sami wiecie, a jak nie to jebnij sobie, jak kichasz to na zdrowie. Tak się bawi nasza grupa, ta pijana, a ta pruta, a ta fiuta komuś targa. Do ochrony leci skarga, spoko, wy się nie przejmujcie, tylko dalej się luzujcie. Sam ochronę radę damy, w górę łapy, zaczynamy.
Leży jeden.
Nasze dłonie po dobrym efedronie, zabawa w dobrym gronie, za szczęściem już nie gonię, splecione nasze dłonie i o to właśnie chodzi, bo trzeba się zabawić, póki jesteśmy młodzi. Spocone nasze dłonie po dobrym efedronie, zabawa w dobrym gronie, za szczęściem już nie gonię, splecione nasze dłonie i o to właśnie chodzi, bo trzeba się zabawić, póki jesteśmy młodzi. Spoceni po same kostki, tak się bawią tu jednostki, wybrane, bo nie każdy lubię jazdy, a nie zjazdy. Świry, świry bawią się, ją to jara tak jak mnie. Znaleźliśmy wspólne hobby, dragi, alko i seks bloki. DJ dzisiaj z nami trwa, kurwa, ale muzę gra, coś pięknego mówię wam, dajcie jeszcze mordzi gram.
Plecy.
Serce bije i mnie krzywi, taka prawda nie jak Tutaj ziomu to jest życie, jak nie wierzycie.
Nie chce mi się kurwa strzelać, jak jest ślizgać
Spocone nasze dłonie po dobrym efedronie, zabawa w dobrym gronie, za szczęściem już nie gonię, splecione nasze dłonie i o to właśnie chodzi, bo trzeba się zabawić, póki jesteśmy młodzi. Spocone nasze dłonie po dobrym efedronie, zabawa w dobrym gronie, za szczęściem już nie gonię, splecione nasze dłonie i o to właśnie chodzi, bo trzeba się zabawić, póki jesteśmy młodzi. Spocone nasze dłonie po dobrym efedronie, zabawa w dobrym gronie, za szczęściem już nie gonię, splecione nasze dłonie i o to właśnie chodzi, bo trzeba się zabawić, póki jesteśmy młodzi. Spocone nasze dłonie po dobrym efedronie, zabawa w dobrym gronie, za szczęściem już nie gonię, splecione nasze dłonie.